Witajcie moi drodzy. Znajdujemy się na Krakowie, na konferencji zorganizowanej przez Globenergia. Są to trendy energetyczne. Moim dzisiejszym gościem jest człowiek, którego myślę, że chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, aczkolwiek gdyby ktoś nie znał tutaj Tomka, to będziemy rozmawiać z Tomaszem Zubilewiczem. I tak może ja bym zaczął, bo chociaż pewnie podejrzewam, Tomku, że większość osób to pytanie też zadaje. Powiedz mi, jakie są trendy pogodowe, tak, na najbliższy okres, bo to tutaj jest bardzo istotne pod kątem fotowoltaiki, pod kątem tego, jakie będą produkcje, jakie uzyski energii, jak to będzie wyglądało.
<laughs> Pogodowe, tak. No, mamy teraz, y, akurat spotykamy się w listopadzie, tak więc przed nami ten sezon y, krótkich dni, długich nocy. Y, Wiele wskazuje na to, że z tych takich miesięcy, które łączone są z zimą, grudzień, styczeń i luty, grudzień ma być w normie, natomiast styczeń i luty mają być powyżej normy. To dobre informacje dla tych, którzy myślą o ogrzewaniu, tak, i o zużyciu prądu związanym z pozyskiwaniem ciepła. Będą takie dni, kiedy, kiedy układ wysokiego ciśnienia będzie zapewniać pogodę w Polsce, więc jest wtedy szansa, że te, te, te nasze instalacje, mówię tutaj nasze, bo ja też mam taką instalację, tak, będą mogły popracować. No nie tak efektywnie jak w lato, no ale zawsze jakiś tam uzysk będzie.
Czyli to takie, powiedzmy, straszenie y, ostrą zimą w tym roku było trochę tak na wyrost.
Nie, nie, raczej nie, raczej, raczej nie, nie. Mamy za sobą też bardzo ciepłe lato, więc y, atmosfera na półkuli północnej też jest y, nagrzana, y, więc, więc na razie nie widać, żeby, żeby zima w tym roku była jakoś specjalnie długa, mroźna i śnieżna. Będą się zdarzać takie no, oczywiście dwu-, trzydniowe incydenty zimowe, ale wiele wskazuje na to, że, że, że tak, na tych terenach niżej położonych śnieg nie będzie często, a pewno znowu biało zrobi się w górach.
Incydenty, tak? Coś takiego, tak. Mhm. Okej. Natomiast czy to ma jakikolwiek związek, obecna sytuacja pogodowa, z tym tak zwanym jedenastoletnim cyklem słonecznym, który z tego co wiemy, no, apogeum będzie za, za dwa lata, prawda? Czy to ma jakieś, jakieś odzwierciedlenie na podstawie przesz-, przeszłych lat i...
Tak, no na pewno my musimy brać pod uwagę to, że wszechświatem rządzą pewne siły. To się dzieje od miliardów lat i nasza Ziemia też ukształtowała swój, swój klimat już dawno, dawno temu, ale właśnie jest to słowo ale. Musimy też pamiętać, że tym kolejnym czynnikiem, który w tej epigeosferze działa, to jest człowiek. To jest czynnik, który pojawił się Dwieście kilkadziesiąt lat temu. Jak wyglądała atmosfera do momentu rewolucji technicznej, to można zobaczyć w osadach lodowcowych, jak wtedy, jaki wtedy był skład atmosfery i porównać go z tym dzisiejszym. Tak? No i to, to takie analizy dają wiele do myślenia, ile no niestety, ale jako, jako, jako ludzie tutaj napsuliśmy tego, tego, tego powietrza.
Tak.
Tak więc słońce to jest jedna oczywiście rzecz, ale działalność człowieka, która nie zawsze jest przyjazna środowisku, też oddziałuje na, na, na klimat.
Mhm. Czyli tak naprawdę e, sytuacja, która w tej chwili jest, e, wszyscy tutaj krzyczą, że nastąpi przebiegunowanie, że klimat się ociepla, prawda?
Może klimat się ociepla na pewno, tak.
Tak, tak. Ale to są to procesy jakby, które już miały miejsce wielokrotnie w historii, powiedzmy, naszego globu, tylko są, i są to elementy powtarzalne, prawda?
Tak, tak.
Czyli tak.
Są powtarzalne, bo cały nasz wszechświat cały czas jest w ruchu, więc ta powtarzalność musi następować. No jedynym tym negatywnym aspektem jest działalność człowieka, która zmierza, no właśnie, nie wiadomo w jaką stronę. Na razie w stronę degradacji, ale jaka będzie reakcja e, przyrody?
To pytanie, na ile człowiek przyspieszył ten cały cykl, prawda?
Dużo. Ja jestem w grupie tych osób, które uważają, że człowiek negatywnych tych aspektów bardzo dużo tutaj uczynił w, w klimacie, tak?
Tak. Mhm.
I będziemy niestety teraz świadkami przyspieszania się tych zjawisk związanych z pustynnieniem kontynentu, ze zmianą na przykład typów opadów, tak, że to nie będzie tak jak do tej pory, jeżeli mamy normę na przykład osiemdziesiąt litrów wody na metr kwadratowy w ciągu miesiąca i te opady były rozłożone na, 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 na cztery tygodnie, to może tak się zdarzyć, że przyjdzie taki opad jednorazowy, na przykład w jednym tygodniu spadnie dużo deszczu, a kolejne trzy tygodnie mogą być suche, no bo zmienia się system tych opadów, coraz więcej jest tych opadów typu nawalnego, już nie rozłożonych na dwa, na trzy czy na cztery dni, ale przychodzi jedna krótka ulewa i pada tyle deszczu, ile dawniej w ciągu tych właśnie czterech, czterech dni. Więc to taka z-, z-, zmiana między innymi w klimacie, która już jest u nas zauważalna. Mamy coraz więcej tych dni upalnych.
Tak.
Zima jest chociażby u nas w Polsce coraz krótsza, więc to są te aspekty, które mnie przekonują po pierwsze do tego, że zmiany w klimacie zachodzą, niekorzystne dla nas, a po drugie, że, że, że człowiek tutaj bardzo dużo zawinił.
Tak, no ale z drugiej strony ja pamiętam jeszcze trzydzieści lat temu zimy, które miały po minus dwadzieścia pięć, po minus trzydzieści stopni nawet, byłem dzieckiem, prawda? W tej chwili takie zimy to się rzadko, do luty ewentualnie taki mroźny, jakiś krótki okres, prawda?
No tak, no były. Rzadko, rzadko, rzadko. Ja mam pompę ciepła, która się wyłącza przy temperaturze poniżej minus ośmiu.
Tak.
Więc kiedy jest mróz większy, wtedy lepiej jest pozyskiwać ciepło do ogrzewania domu z kotła, kondensacyjnego, gazowego, który mam. I mogę powiedzieć, że rzeczywiście tych dni, kiedy ta temperatura spada poniżej minus ośmiu, jest bardzo niewiele już w tej chwili.
Mhm. No też pytanie, dlaczego ta pompa się wyłącza poniżej A, tak, tak jest ustawiona po prostu.
Nie, ja, ja tak ustawiłem, tak, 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 bo, bo ich efektywność, bo jest efektywność wtedy, wtedy spada, więc no tam mi...
Mhm. Tak. Bo ja robiłem test u siebie z kolei, prawda, yy, na pompie i w dwa lata temu w lutym, przy tych właśnie takich mrozach minus dwadzieścia pięć, które były.
Aha. Były.
I to były mrozy, gdzie yy, na próbę wyłączyłem grzałki w pompie i ona działała na samej sprężarce i tak naprawdę byłem w stanie ogrzać cały budynek do plus dwudziestu trzech, no niestety pobierając energię w postaci prawie osiem kilowatów, pompa czternaście kilowatów mocy, prawda?
No tak, tak, tak. Mhm.
osiem, osiem i pół kilowata pobierała sobie w sposób ciągły, ale była w stanie zagrzać wodę, zarówno użytkową, jak i ogrzać budynek.
No tak, tak, tak. Jeżeli jeszcze mamy dobrze ocieplony ten budynek, tak, okna szy-, szybowe na przykład i szczelne, e, wszystkie aspekty, em, tam gdzie tych mostków ciepła najwięcej można się spodziewać, czyli między oknem a ścianą albo tutaj przy drzwiach.
Tak.
Jeżeli to jest wszystko dobrze wykonane, no to tak, to, to, to wtedy to ciepło można zatrzymać w budynku jak najbardziej.
Mhm. A jak, jak uważasz w kwestii, no bo tak, pompa ciepła fajnie, fotowoltaika też super działa, klimat coraz cieplejszy, mamy coraz więcej słońca, coraz więcej energii produkujemy nawet zimą, te pochmurne dni.
Mhm.
Natomiast jak to się przekłada na przykład na elektromobilność?
No na razie elektromobilność u nas w Polsce jest bardzo droga, więc poza tym nie ma odpowiedniej infrastruktury, tak, do tego, żeby tych samochodów było więcej. Wiele też wskazuje na to, że pójdziemy w napęd hybrydowy, więc jest taki znak zapytania przy tym rozwoju samochodów elektrycznych, czy rzeczywiście one staną się za piętnaście dwadzieścia lat tak bardzo popularne w Polsce, jakbyśmy sobie mogli tego życzyć. No to na tyle w tej chwili wiem, układa się moja wiedza, że jest, jest to tak znak zapytania i, i, i sam jestem ciekawy, w którą to stronę się będzie rozwijać.
Tak. No bo tu mówią tak na napęd hybrydowy, tak mówisz, tak? Ale pytanie, hybrydowy, czyli spalinowy elektryczny, czy może wodorowy, ogniwa wodorowe, jakieś paliwo do tego, prawda? No bo teraz wszyscy mówią wodór, wodór, wodór.
Mhm.
Tylko teraz pytanie, jak ten wodór przechowywać? To jest, to jest kłopot dzisiaj, tak?
No, wie-, więc warto dlatego uczestniczyć w kongresach, spotkaniach, w konferencjach, żeby zobaczyć, jakie są trendy na świecie.
I, i potem koszty.
No i dobrze byłoby, żeby ci, którzy odpowiadają za, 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 za nasz kraj, też takimi sprawami się interesowali, nie tylko na potrzeby, powiedzmy, yy, propagandy, ale żeby rzeczywiście te, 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 te tematy zgłębiać i jakoś planować rozwój motoryzacji w Polsce na przyszłe lata.
Mhm.
I bez względu na to, kto będzie stał u sterów, żeby ten jednak kierunek był realizowany, tak, dla, dla społeczeństwa, tak, żeby ten obywatel jednak był uwzględniany.
Tak, tak. Mhm.
<laughs>
Natomiast jakby kończąc, myślę, że Ten krzyk taki ogólny, prawda, w postaci tego, że topnieją nam lodowce i tak dalej, czy mamy się czym przejmować, czy raczej jest to sytuacja, która jest, jak mówimy, powtarzalna, one stopnieją, a za jakiś czas znowu się pojawią.
Tak, tak. Nie, no, no ale to, to no, za jakiś czas to ile minie? sto pięćdziesiąt lat?
Ileś tam milion, albo milionów lat, bo to kwestia, tak.
Nie, ale nie zapominajmy, że człowiek cały czas pompuje do atmosfery związki, tak? One nie, nie, nie wydostają się poza obręb atmosfery, one nie lecą w stronę Marsa, one cały czas pozostają w tej otulinie Ziemi, także to będzie musiało mieć przełożenie na, na, na stan atmosfery i na stan powietrza, jakim my będziemy oddychać, tak?
Mhm. Tak. Tak.
Więc na razie no, warto się przejąć tym wszystkim, co związane jest z naszym zdrowiem.
Mhm.
Smog, który cały czas jest problemem. Trzeba się wybrać na Śląsk. Tutaj myślę o tych, którzy odpowiadają za, za prawo w naszym kraju i zobaczyć, jak to w dniach, kiedy jest układ wysokiego ciśnienia, kiedy to powietrze nie jest rozrzedzane żadnym ruchem powietrza, a cały czas z kominów te emitowane są związki, zobaczyć, jak ta sytuacja na ulicach miast polskich na południu kraju wygląda.
Tak. Tak.
I, i albo porozmawiać z lekarzami, którzy, którzy doskonale widzą, co się dzieje wtedy na oddziałach, prawda, szpitala czy, czy, czy przychodniach.
No jest to ogólnie, ogólnie bardzo duży problem, prawda, bo tak, cały smog, to wszystko, tak, bo tak, my, my ludzie, my, no, wiele ludzi pali w tych piecach, prawda, węglem, jakimiś śmieciami wręcz, prawda, a potem wychodzimy na ulicę, oddychamy tym wszystkim i, i te osoby nawet nie myślą, że nie dość, że trują innych, to trują przede wszystkim siebie i własną rodzinę.
Jest to problem i trzeba, i trzeba, i trzeba się, trzeba się tym przejmować, naprawdę.
Także to jakby myślę, że walka z tym jest jak najbardziej pożądana. Yy, natomiast z drugiej strony, jeżeli chodzi o sam dwutlenek węgla, którego tak mocno chcemy się pozbyć, pytanie, pewna jego ilość jest potrzebna w atmosferze, bo bez tego, więc tak,
Pewna tak, jest jakaś równowaga musi być zachowana, tak, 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 tak. I edukować, edukować, jeszcze raz edukować.
tak,
Proszę jeszcze chwileczkę poczekać, tu informacja do osoby. O, dobrze, proszę poczekać, tak.
tak,
Edukować, edukować, jeszcze raz edukować.
dokładnie tak. Także, moi drodzy, słuchajcie, myślę, że yy, podobał Wam się ten wywiad i rozmowa. Jeżeli tak było, to zachęcam do subskrybowania, do dawania łapeczek w górę, do oglądania materiałów, nie tylko u mnie, ale również Tomka, tak, i, i tutaj yy, prognozy pogody na najbliższe okresy, prawda?
Zawsze warto oglądać, tak.
Jak najbardziej, tak. Także dziękuję wszystkim bardzo za uwagę, dziękuję Ci, Tomku, za rozmowę i do zobaczenia następnym razem.
Wszystkiego dobrego.
Cześć!